Elo, jest aktualizacja na Buffie, ale w sumie to przedtem. Dobra, najpierw zrobię tak ogólnie, potem wam pokażę po co. Zaraz, zaraz, czekaj, czekaj. Po ile oni w ogóle są? Od sztuki? Dobra, daj mi jeszcze USD. To dzięki dla od widza info. Ale pieniędzy dużo. Dobra, to wezmę za 300 dolarów. Jeszcze, a tych tradable to zostawię. Dobra, jednak 400 się wzięło, a się ugryzło. Dobra, czekajcie, pokażę wam. Elite Cref. Nie wiem, czemu widz tego nie zrobił, jak to zauważył, ale no co, a nie ten. Ja jestem wścibski wiór. Dobra, pana to, czaisz, o co chodzi. No, to ten. Pozdro, to jest skinplace, wejść se można i w ogóle, nie wiem, sprzedać coś. Na przykład jak ktoś ma taki item niesamowity, piękny, idealny, jak dwa Shadow Daggery, znaczy Shadow Daggery, Black Pearl Factory New, piękny item, cudowny. To proszę go sprzedać w ilości 500 na tej stronie. No. Zabawa gwarantowana. Jak macie znajomego, co go ma, to do niego napiszcie. Elo, dzielimy się na pół, kurwa, zobaczcie, jaki profit. Dobra, teraz ten, update buffa. No, jest rental na buffie. To, co miało być już, nie wiem, w listopadzie, to podobno już jest. I podobno teraz, jak jesteś cincik, to sobie możesz wejść na buffa i wypożyczyć coś. No, to mi wysyłali screeny osoby, co mają dostęp do buffa. No i można teraz takie rzeczy robić i tak dalej. Bo jeżeli ja mam być szczery, to już robiłem o tym film. No pewnie to będzie miało jakieś odzwierciedlenie w może lekkim i lekko większej podaży na właśnie takich na przykład playskinach, jak jakieś, nie wiem, AK, może Asimov, może jakiś AK Redline, może to, nie wiem, wpłynie na jakiegoś Bloodsporta, z którym ludzie grają, w sensie może to mieć takie odzwierciedlenie krótkoterminowe w tym, że coś się na tych skinach wydarzy, jeżeli o to chodzi. No a tak to no to nic nowego, no w sensie opcja, która już na Jupinie była, o kurwa, ile to czasu. To nic w zasadzie takiego o. Jedynie co, no to cały rynek na to grał wcześniej, w listopadzie, no i to się teraz zmaterializowało, tylko no to też nie było tak, że wszyscy grali, wszyscy grali, potem nagle się wydarzyło, albo się nie wydarzyło i rynek na to zareagował. Po prostu jakby to zostało ni z gruchy, ni z pietruchy wprowadzone, więc też jeżeli cokolwiek się ma wydarzać, to raczej pozytywnie aktualnie. W sensie, jeżeli na czymś, no to na takich rzeczach, które po prostu gdzieś tam można pod to kupować i sobie w to jakby ala inwestować. Więc ja bym większych ruchów pod to nie robił, ale jeżeli ktoś jest właścicielem jakichś takich bardziej playskinów, no to pewnie będzie to dla niego po prostu miłe, nie? W sensie nie wydaje mi się, żeby to było jakieś wo i tak dalej. A co do agentów, to bym ich przejrzał bardzo chętnie. W sensie, czy nie dzieją się tu jakieś rzeczy, które się po prostu dziać nie powinny i czy nie ma jakichś dziwnych zachowań, no bo przyznam, że to po prostu od widza wiedziałem o Elite Crew. No, także no. I spoko, że na małpie byli. To tyle. Pozdro.